Rekonstrukcja walk w Normandii na polskim wybrzeżu, czyli D-Day Hel i jeden z symboli II wojny światowej, amerykański transporter półgąsienicowy Half-Track z wieżyczką firmy Maxson, uzbrojoną w poczwórnie sprzężony wielkokalibrowy karabin maszynowy M2 Browning. Tę wersję Half-Tracka Amerykanie nazwali M16, tak samo jak późniejszy karabinek, tyle że ta broń była znacznie potężniejsza. Tu za strzały odpowiada instalacja gazowa. W rzeczywistości łuski sypały się gęsto. Szybkostrzelność poczwórnie sprzężonych karabinów maszynowych kalibru 12,7 mm to aż 2300 pocisków na minutę. Pojazd powstał z myślą o walce z samolotami, ale stosowano go również do ostrzału celów naziemnych, w tym piechoty, stąd jego przydomek maszynka do mielenia mięsa. Ten egzemplarz występuje w barwach polskiej pierwszej Dywizji Pancernej generała Stanisława Maczka. Pochodzi z kolekcji Grupy Edukacji Historycznej Fundacji Niepodległości.